Zebin i poniżej miasto Jiczyn. Komin wulkaniczny na górze Zebin. Sobie przejdziemy. W pewnej części komin wulkaniczny został wypełniony magmą. No i został już nekiem.
Dobry den.
Dobry dzień.
Pane, to je dobra cesta do Rumcajsowej jaskiny?
Wy imiejete bory?
Mate.
Tam pokraczowani.
Dziękuję, nashledanou.
Z racji tego, że w ostatnim czasie coraz bardziej rozwija się turystyka rodzaju takiego filmowego. Wszyscy przyjeżdżają w miejsca tam, gdzie było coś kręcone, gdzie był jakiś władca z pierścieniem, gdzie był jakiś biały pan, gdzie jakieś różne inne rzeczy się działy. No i my też tak przyjechaliśmy. Zobaczcie, jesteśmy w czeskim raju i jesteśmy w miejscu kultowym. Proszę Państwa, jesteśmy w totalnym interiorze. Wchodzimy do jaskini i za chwilę zobaczymy coś ciekawego. Coś zjawiskowego. Coś, czego Państwo jeszcze nie widzieli. Proszę zobaczyć. Cypisek i Hanka w łóżku. Intymna, rodzinna scena. Dziecko Cypisek i jego mama. A gdzie tato? A tato, proszę Państwa, tu. Mamy tak, sławnego rozbójnika z Żacholeckiego Lasu. Czyli mamy tak, Rumcajsa, po lewej jego małżonka Hanka, no i ten mały to jest Cypisek. I zobaczcie, jak pięknie to zaaranżowane. W Czechach oczywiście to funkcjonuje, nikt tego nie rozwalił, dzieci przychodzą, oglądają sobie, bajka jest kultowa. Natomiast no Polacy co by zrobili? Ktoś by tu przyszedł, no nie mówię, nie chcę też tak na, na nasz naród narzekać, ale raczej by tak tutaj fajnie nie było. Otóż nie jesteśmy, proszę Państwa, jak widzicie, na zwykłej, prostej drodze, tylko w szczelinie skalnej. Ale nie jest to szczelina skalna w Warszawskim Skalnym Mieście, ani też w Hejszowinie, czyli na Szczelince Wielkim, tylko jesteśmy, ani też w Rudawach Janowickich, bo też jest.
Ani też w Rudawach Janowickich. Islandia.
Tylko jesteśmy, proszę Państwa, w innym skalnym mieście, które nazywa się Skalnym Miastem Prachowskim. Tu właśnie mieszkał kto? Sławny rozbójnik. Cypisek? Jasiu, czy nie? Nie, Cypisek nie. Rumcajs. Cypisek to było jego dziecko. A żona to była Hanka. No jeszcze był tam Jelonek taki, o. Obejrzyjcie sobie film, najlepiej cykl tych bajek. Zobaczycie, jakie fajne, kultowe bajki. Takich dzisiaj już nie ma. Dzisiaj łapie się Pokemony. Albo jest się zombiem, Jasiu, nie? O co chodzi z tym zombiem? Jesteś w stanie powiedzieć?
Mm, chyba nie.
Chyba nie. Nie wie, już ma synapsy mu się przepaliły. I mamy jedną z piękniejszych skał, podobną do posągu Moai. Jest taki posąg również na Perle Zachodu, Koronie Góry, a tutaj jesteśmy w Hruboskalsku, Czeski Raj. Moai. Pewnie nazywa się jakoś inaczej.
Jakże miły dotyk piasku, nie w piaskownicy, ale w rejonie zwanym piaskownicą. Wspaniała sprawa, proszę Państwa. No dobra. Chyba zapomnieliśmy liny, nie?
Tak. Mysia dziura, ale nie w Adrszpachu. Tylko tym razem o, w Hruboskalsku. Jak widzicie, jesteśmy po robocie, musimy się napić. Yy, po rycersku browara. Jesteśmy na zamku Hruba Skała i pijemy tu browara.
No, zdobyliśmy ten zamek.
Tak. Mamy tysiąc beczek do wypicia. Cześć.